Entertainment International.
Spectator Entertainment International przedstawia stalinizm, najbardziej przerażający reżim w historii ludzkości.
Stalin's Russia, the most savage peacetime regime the world has ever known. A time when betrayal was the currency of existence and enforced labor camps were the domiciles of the innocent.
Czas, w którym liczyło się tylko przetrwanie. Praca była naczelnym hasłem tego piekła.
This is the true story of one man wrongfully imprisoned, lost in Siberia.
To prawdziwa historia pewnego człowieka, porwanego i niewinnie skazanego, zaginionego na Syberii. Nie jestem szpiegiem.
Escape impossible, and violence the only means of survival.
Ucieczka jest niemożliwa. Tylko przemoc pozwala przetrwać.
It was a time of great courage and tender emotion.
Był to czas wielkiej odwagi i wielkich namiętności.
Anthony Andrews,
Występują Anthony Andrews. W innym życiu, to znaczy na zewnątrz. To jest chwila. Teraz zaprosiłbym cię do tańca.
co-starring
Ponadto występują Władimir Ilin i Jelena Majorowa.
Vladimir Ilyin, Yelena Mayorova. A film of anger,
Wszechobecne zło.
a film of love.
Miłość.
For the first time on the screen, now it can be told, the most heavily guarded secrets of Stalin's Russia.
Po raz pierwszy na ekranach, po raz pierwszy ujawniona z tamtej strony jedna z najtajniejszych tajemnic stalinowskiej Rosji.
Lost in Siberia.
Zaginiony na Syberii. Film Spectator Entertainment International.
From Spectator Entertainment International.
Jestem człowiekiem.
Official selection of the Directors' Fortnight, Cannes, nineteen ninety-one.
Oficjalne zgłoszenie reżyserów filmowych na Festiwal Cannes tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden.